O, deszcz pada, tu jakieś torby widzę. Kurwa, ech. Co tu jest? O ja cię pierdykam. Dobra, zwijamy się, bo pada. Tu jest jeszcze jakaś... Już nie będę tu otwierał, bo torby zabieram oczywiście. Kurwa, pada, że głowa boli. Ta torba skórzana jest zajebista. Co tu jeszcze ciekawego? Kurwa, tak się rozpadało, że głowa boli. Ja akurat jestem blisko domu i... Cholera. No to już nic nie ma. Co tu jeszcze jest? Ach. Ciuchy jakieś to. Dobra, kończę z... <clears throat> Aparat Zenit. Ledwie go wyjąłem. Ciekawe, czy to X P, czy... Kurwa. Ech. Dobra, w domu. Nie będę teraz wyjmował. Ale jest fajna sprawa. To będzie chyba X P. No, wziąłem sobie ryż. Ryż. I takie, nie wiem, te opakowania może się przydadzą. Albo się sprzeda na, na giełdzie. Dobra, zobaczymy dalej, bo tak telefon miedzi tego to <clears throat> no pełno kaset. To porozpierdzielone. Voice, kurwa, to nie mój, nie mój temat. Tu była gdzieś, o, Freddie Mercury. To odłożymy. Tam parę kaset wezmę. Złote przeboje. Kurde.
Jakaś tam orkiestra. Tam parę sobie wezmę. No. O, Michael Jackson. Coś tam się wybierze. To nie. A, to mogę wziąć. To to nie wiem. Aż mogę. To jest krótkie to. O, lambada. To są takie fajne stare przeboje. Dobra. No i teraz pokażę, co, co wyciągłem jeszcze. Fajna linijka. To się weźmie. To się sprzedaje. No. Okulary takie dosyć fikuśne. <clears throat> Je trzeba rozebrać i nie wiem, to szkło czy pleksa, nie wiem. Lampa błyskowa, słuchawki. No i opakowanie po jakimś tam zorki. Szkoda, że nie ma tej <clears throat> tego aparatu. Dobra. No jest tu pełno rupieci. Zaraz zobaczymy, tu czy jest silnik. Chyba jest. O kurde. Jest, bierzemy silnik. Zaraz go wykręcamy. Pełno płyt. Płyty już wezmę, bo do przejrzenia. Dobra, rozkręcamy to. No, także wyciągłem węgliki spiekane. Widia inaczej. Płytki, może tam się do czegoś przyda. Trochę śrub.
Co tam jeszcze? No, rękawiczki do spawarki. Jakaś tam fajna piłka wąziutka do drewna. Tu trochę wziąłem płyt, być może puste są, bo pełnych to tam nie biorę. Ramka do peceta. Te drewienka to <clears throat> czasami z tego coś robię, tylko trzeba przebrać. To jest jakieś zwykłe jabłkowe, tylko wezmę. Dosyć fajna tarcza. Cała. No ten silnik wyjąłem. No i chyba by było tyle. No. Aha, jeszcze <clears throat> fajne odblaski. To są jeszcze polskie, Made in Poland. Tu ich jest więcej. Dobra, nie będę się bawił. O, jest jeszcze. To są porządne, no. Co tam jeszcze pecetowskie? To nabudnówka jest. Pewno od karty graficznej. S-wideo wejście. Audio, wideo. No i to tyle, no co. To jest do podłączenia dźwięku. Kończy mi się bateria. No deski, to jest dąb chyba. Ładne słony. Na jakąś tam szlifierkę. To zabiorę, bo to się może sprzedać. Tak bezczelnie. O, bardzo porządne gniazdo polskie. Mosiądz. Zamków nie biorę, bo po co mi to? To mosiężne to jest złom. O, gówno. Kółka to, prawdę mówiąc, te dwa, bo są nowe. No i z tego tutaj jest tyle. Trzeba to <clears throat> wrzucić nazad. Aha, jeszcze smar pełny. Pełny jest smar E T czterdzieści trzy. No i resztę do... To jest jakiś wynalazek, to wezmę. To sprawy ślusarskie.
No i to tyle z tego. Resztę nazad trzeba wrzucić. Dobra. Szukamy dalej. No, byłem przed chwilą na złomie. Kupiłem takie fajne dosyć siedzenie. Tam pomijając te, to to już jest zgnite, no może się to da, uda odrestaurować, ale chodziło mi o tą skórę. Nie, to jest skóra rosyjska, znaczy pokrycie, ona jest dosyć miękka. No, materiał taki dosyć fajny. Jeden, drugi. Jakaś tam owiewka, wiatr jak nie wiem, jak co dać. No, wygrzebałem ze śmietnika. Słuchawki, tylko nie wiadomo co to było. Dobra, nie będę tego odbijał. Płyty jakieś, coś tam. No i najważniejsza sprawa. Kawał plastiku. To jest od telewizora L C D. A natomiast robię, robię, robię lampę studyjną, może akurat ten się przyda. No, grubość w granicach, ja wiem, no dwa milimetry, coś koło tego. No i kierownica dosyć taka fajna, aluminiowa. Może aluminiowa, może i nie, no nie wiem. Zobaczymy w domu. No i to tyle, no. Zbieram się do domu i kończymy tą zabawę. No, wyjąłem, tu jest czarny akrylowy. To do sprzętu foto będę miał. Tu jest pełna puszka, kurde, żółtego. No żółty to ja mieszam i robię khaki z tego. Ludwik. Co tu jeszcze jest? To jest jakiś tam do drewna. I to jest pełna puszka nieotwarta też do drewna. No i tu jest jeszcze, co to jest? Kastrol. A to nie biorę. Dobra, jedziemy dalej. No rower stoi. To złom, tylko jedynie tylne koło można zabrać, bo, bo jest na tych felgach wzmacnianych, także to można zabrać. Dobra, rozkręcam. No i tu kamień dosyć fajny.
To są dobre kamienie, trzeba będzie go wziąć. Kamienie to mi się przydadzą. Kamień przyda mi się do szlifierki. Dobra, biorę się za rozkręcanie. No, zapłaciłem trzy pięćdziesiąt, wziąłem tą obejmę na ten silnik. To takie drobnych rzeczy, pokrętka. Pokrętka, no i to. No, nówka. Dobra, spadam do domu. To by było na tyle. No, mikrofalowa. Będę ją trochę, kurwa, nie wziąłem śrubokręta sobie krzyżakowego i trzeba będzie to rozbebeszyć jakoś na chama. Dobra, rozkręcam. No, jakiś komputer. Zobaczymy, co to jest. Nic ciekawego. To Athlon. Zobaczymy, co to jest. Athlon. <clears throat> Karta telewizyjna, ale to już kurwa nie na czasie. A nie biorę tego. Stare dziadostwo. Tego mam w chuj. <clears throat> Nie ma rewelacji. A, co tu jeszcze? No, D V D to jeszcze można zabrać. Tylko czy ono czyta, to tego nie wiadomo. I to jest na H D M I. Dobra, to rozkręcam. Tylko D V D biorę, a to resztę to.